Najpierw jedna aktorka postanowiła zabrać głos, a szybciej niż ktokolwiek się spodziewał, na ten sam krok zdecydowała się kolejna. Opowiedziały o koleżance po fachu, ujawniając największe tajemnice, z których sympatycy nawet nie zdawali sobie sprawy. Pogodna i życzliwa na co dzień celebritka w rzeczywistości jest zupełnie inną osobą. W kolorowej prasie aż huczy od doniesień. Gwiazdy przerywają milczenie po latach. Znana aktorka w centrum wielkiej afery. Od kilku dni zagraniczny showbiznes żyje skandalem z udziałem aktorek Elizabeth Aldrich, India Edwards, Samantha Ware i Lea Michele. To właśnie wokół tej ostatniej toczy się cała batalia. Burza wybuchła po tym, jak Ware postanowiła zdemaskować koleżankę po fachu i przedstawić ją opinii publicznej jako rasistkę i prawdziwą tyrankę. Opowiedziała o pracy na planie serialu Glee, gdzie Lea miała nękać innych pracowników i zachowywać się jak potwór. Powołując się na zagraniczne media, Pudelek przytacza wypowiedzi kolejnych aktorek, które zdecydowały o włączeniu się do zabawy. Ostatnio, o kilka słów pokusiła się Elizabeth Aldrich, która miała okazję współpracować z Leą, gdy były jeszcze nastolatkami. Okazuje się, że już wtedy Michelle gnębiła innych. Byłam podopieczną Lei na występach Ragtime. Była absolutnie okropna zarówno dla mnie, jak i całego zespołu. Upokarzała całą załogę i groziła zwolnieniem ludzi, jeśli nie będzie zadowolona. Płakałam każdej nocy przez okrucieństwo i manipulacje. Miała dwanaście lat. Była przerażająca, zdradzała na Twitterze, cytowana przez Pudelek, Aldrich. Aktorzy często są uciszani, ale cieszę się, że prawda o podłym charakterze Lei ujrzała światło dzienne. Mam nadzieję, że to będzie dla niej trudna lekcja, dzięki której poprawi swoje postępowanie, dodała. To jeszcze nie koniec, bo o sprawiedliwość zaczęła domagać się kolejna aktorka, India Edwards. W wywiadzie dla magazynu The Sun zdradziła, że nigdy nie spotkała nikogo, kto zachowywał się w podobny sposób.
Przyznała, że Lea nazywała statystów karaluchami. Nigdy nie widziałem, żeby ktokolwiek traktował statystów w tak obrzydliwy sposób i deprecjonował ich pracę. Mówiła, fuj, nie patrzcie na mnie, nie nawiązujcie kontaktu wzrokowego. Karaluchy tam są. Dziewczyno, przecież nadal jesteśmy współpracownikami, nadal jesteśmy ludźmi, wszyscy próbują zrealizować ten odcinek jako zespół. Kropka minęła mnie i beknęła mi w twarz. To było głośne beknięcie, prawie twarzą w twarz. To nie był przypadek, dobrze wiedziała, co robi. Kropka innym razem nadepnęła mi mocno na stopę. Sprawiała, że czułam się jak nikt istotny, opowiadała Edwards. Źródło, Pudelek. Następny artykuł.